Dzień dobry moi widzowie. No widzicie, co mam. Dopiero ma dzień Ferrari, które może robić właśnie bip to. I tutaj się wyjmuje człowieczka. Nie tak, nie jak sub, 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 sub. No wiecie, o co chodzi. Trzeba wyjmować tak. I pierwsza różnica od mojego zabawkowego Ferrari, tam na pilota, która tam już ma cztery lata. Y, tutaj, proszę, tutaj powinno to być większe. No patrzcie. Widzicie te wydechy? To to powinno gdzieś być tak dłuższe. Że, żeby pod tą, no pod tym dachem całe było. No i to bardzo pasuje, wiecie do czego? Do jednego filmu. Kto napisze y, y, w komentarzu i zgadnie, temu przypnę serduszko. Mm. I kolejna różnica chodzi o ten dach. O ten dach. O, o to, o to. To powinno być dwa razy większe. To. To by poszło tu, czyli jedna strona i tu druga strona. Jak tutaj jest. I trzy, czekajcie. O, i kolejna różnica. To nie ma w ogóle tutaj, no wiecie czego. No czekajcie, lusterek. A to ma tutaj dwa. O, o lusterko i lusterko. A tu nie ma, nie ma. No po prostu nie ma. Mm. Pipi. Trzeci, y, dwa auta dostanę jeszcze na tego. Y, czekajcie. Na Kicaja. <laughs> No, powie, powiedzmy tak.
I kolejna różnica do od tego auta do tego. Taki spadek ma, a tu nie ma. Tutaj ma malutki. Ale to się kojarzy do Lamborghini. Naprawdę. Bo, bo to jest tak zrobione jak Lamborghini. Tylko światło stawione z super chyba. No i pominając to, że już trzy minuty trzydzieści sekund trwa nasz odcinek. Nie wiem, czy to zakończyć, ale słuchajcie, widzowie, dzisiaj jeszcze zrobię jakiś odcinek wstawię. Może z Five Nights at Freddy's Custom Night. Więc pa pa.